Turniej Minecraft UHC Nasza Wyspa. Odbył się turniej Minecrafta UHC Nasza Wyspa przygotowany przez Mario. W ramach naszej wyspy mieliśmy okazję już posiadać kilka serwerów Minecraft przygotowanych na VPS-ach. Całodobowo działający obecnie to arena PvP. Poprzednio było kilka sezonów Survivala. Ostatnio odbył się turniej UHC. Przez weekend był dostępny serwer na modpacku Blightfall. Oczywiście serwery są tworzone, jak mamy czas i są chętni do pomocy. Jeżeli znacie się chociaż trochę na serwerach MC i jesteście chętni pomóc, to zapraszamy na naszego Discorda. Link dostępny poniżej w opisie. UHC to tryb gry typu Battle Royale, polegający na tym, że zdobywacie jak najszybciej przydatne przedmioty, które pomogą wam pokonać konkurencję. Warto wspomnieć, że świat, w którym gracie, powoli się zmniejsza. Serwer był postawiony na wersji 1.14.4, wersja PvP to 1.9. Turniej był w trybie drużynowym. Liczba miejsc była ograniczona tylko do 14 miejsc. Tak jak się można było tego spodziewać, to grało mniej osób. W skrócie przedstawię najlepsze momenty, może najciekawsze, jakie udało mi się uchwycić. Jak widzimy, ekipa czeka na rozpoczęcie. Całością zarządza Mario. W tym przypadku byłem widzem. Sami sobie świetnie poradzili. Pierwsza rozgrywka była na próbę, jako rozgrzewka. Drużyny zostały dobrane losowo. Na głosowym kanale zebrali się uczestnicy. Później zostali poprzenoszeni do swoich drużyn. Dodam, że turniej odbył się na jednym z serwerów Sticky Piston. Nie mieliśmy żadnych problemów technicznych. Z racji wielu serwerów, jeden z uczestników wpadł na nie ten serwer co trzeba. Na szczęście plugin Discord SRW pomógł tutaj i można było zauważyć jego aktywność na innym serwerze. Szkoda, bo już się tam rozkręca do działania. Była zasada, aby nie korzystać z klientów gry z X-Rayem. Jak zauważyliśmy, postarali się, aby nie było problemów. Ostro kopią i zbierają surowce. Przygotowują się najszybciej, jak potrafią. Już się coś pali. Ach, ta lawa. Niektórzy już na zbroi pomykają po terenie. Czas leci. Zaraz zacznie się kurczenie terenu. U niektórych już ostatnie przygotowania przed wyprawą bojową. Tutaj widzimy rozgrzewkę z mobami, skradanie po kątach, ciach i szybka akcja. Drużyna została wyeliminowana. Tutaj mamy wyścig z czasem. Jeżeli jest się poza barierą, to otrzymuje się obrażenia. Niefortunna i stresująca sytuacja. Kolejna gonitwa za graczem. No koledzy tylko już się poprzyglądają dalszemu rozwojowi zabawy. Ostre i przygotowane starcie na polanie i po turnieju próbnym. Poszło gładko. Z racji innych zadań w ciągu dnia mogłem nagrać tylko fragment gry. Jeden gracz nie miał drużyny, więc ogarniał solo. Ostatecznie zwycięzca to Zoltar. Został wymieniony na naszym serwerze Discordowym. Otrzyma również 50 tysięcy wyspiaczy, to nasza waluta serwerowa i rolę mistrz UHC. Jeżeli chcecie wziąć udział w innych zabawach, to zapraszam na naszego Discorda po więcej szczegółów. Piszcie w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media.